Nowy reprezentant, nowa gwiazda, Matty Cash w reprezentacji. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. W dzisiejszym materiale zajmiemy się sprawą Matty'ego Casha, koncentrując się na jego występach w Premier League w tym sezonie. Ten materiał zatem dostarczy Wam najpotrzebniejszych informacji z dotychczasowych wyników wykręcanych przez Matty'ego Casha w Premier League. Zwrócimy również uwagę na taki ogólny obrazek, żeby trochę przybliżyć sylwetkę naszego nowego reprezentanta. Zanim jednak zaczniemy dzisiejszy materiał, oczywiście przypominam o wszystkich linkach w opisie, możliwości subskrypcji tego kanału, jeżeli macie na to ochotę, oraz o bonusie od Fortuny. Zachęcamy do skorzystania. Podzieliłem sobie ten materiał na dwie części. W pierwszej części zarysujemy sylwetkę naszego nowego reprezentanta, opierając się o moje doświadczenia, o moje wspomnienia i o kilka cytatów, które sobie z różnych tekstów wyłowiłem. Spojrzymy również na dotychczasowe osiągnięcia Casha w tym sezonie Premier League. To zrobimy w części drugiej tego materiału z uwzględnieniem not z Birmingham Mail, czyli z lokalnego tytułu prasowego, po który regularnie sięgam, sporządzając swoje notatki na temat Aston Villa, chociażby przed Premier Twitchem, który razem z Tomkiem Zielińskim współprowadzę. Ale żeby być maksymalnie konkretnym i nie zanudzać Was zbędnymi informacjami, przechodzimy prosto do rzeczy. Jak wiecie, jestem fanem angielskiej piłki, siedzę w niej od dłuższego już czasu. Po raz pierwszy o Mattym Cashu dowiedziałem się jakiś czas temu, kiedy reprezentował barwy Nottingham Forest. Śledząc to, co dzieje się w Championship, trudno było nie natrafić na nazwisko obecnego polskiego reprezentanta. W momencie, kiedy wprowadzał się do drużyny, figurował w niej jako piłkarz o zupełnie innym profilu taktycznym. Był to przede wszystkim zawodnik drugiej formacji, czyli formacji pomocniczej. Oscylował więc częściej w okolicach środka pola, drugiej tercji bądź też trzeciej tercji boiska. Dopiero później Sabri Lamouchi, do którego jeszcze za chwileczkę przejdziemy, przesunął go do tyłu. Pierwszy cytat, na który chciałem się powołać, to cytat z Kenny'ego Burnsa, silnie związanego z ekipą Nottingham Forest, który kilka lat temu mówił, że nastoletni Matty Cash zawstydza swoimi występami innych zawodników z zespołu Nottingham Forest. Wówczas Matty Cash domyślnie był inaczej skonfigurowany, jeżeli chodzi o preferencje taktyczne. Grał częściej w środku pola, w okolicy drugiej czy też trzeciej tercji, kiedy żywo atakował drużyny przeciwne, rzadziej był umiejscawiany z tyłu, praktycznie w ogóle tego z nim nie robiono. Dopiero Sabri Lamouchi, o którym jeszcze za chwileczkę nieco więcej powiemy, przestawił go na pozycję bocznego obrońcy i jak wiemy, świetnie to zaprocentowało. Matty Cash jest w tej chwili jednym z najciekawszych nazwisk, jeżeli chodzi o pozycję prawego obrońcy w Premier League, chociaż wiemy, że konkurencja do reprezentacji Anglii jest olbrzymia, dlatego też skierował swoją uwagę na reprezentację Polski, chociaż warto zaznaczyć, że tak naprawdę pierwsze zainteresowanie Rejestrujemy już dwa, trzy, a może nawet cztery lata temu. Chodzi mi teraz oczywiście o zainteresowanie grą w reprezentacji Polski. Mówiłem o Lamucim, to on w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia spowodował, że pracowitość Matty'ego Casha była jeszcze lepiej uwidoczniona na tej prawej stronie obrony, korzystając ze swoich naturalnych walorów, a więc niezwykłej wydolności, agresji, ale takiej pozytywnej boiskowej agresji, która pozwalała mu niejednokrotnie z zadziorem wchodzić w przestrzenie zajmowane przez formacje defensywne przeciwnika. Wszystkie te elementy wpłynęły na to, że o Cashu zaczęło się mówić coraz głośniej w kontekście prawdopodobnego przejścia do Premier League. Była przecież oferta ze strony Chelsea, interesowała się nim później również Aston Villa, która finalnie po transfer Matty'ego Casha sięgnęła, ściągając go do swojego zespołu. Matty Cash był jednak w Nottingham Forest postacią wyróżniającą się także ze względu na bycie skorym do nauki. I tutaj cytat z Lewisa Grabana, wówczas kolegi Matty'ego Casha. Cały czas nad sobą pracuje i rośnie. Jeżeli będzie nadal uczył się o swojej pozycji, to wyrośnie na topowego zawodnika. Jack Robinson, kolejny zawodnik, który wypowiadał się na temat Matty'ego Casha, pracuje ciężko, jest również świetnym chłopakiem, ma serce ze złota i z widoczną determinacją pracuje na swój sukces, ale przede wszystkim na sukces drużyny. Jest to z pewnością człowiek zespołowy, co nas w kontekście gry w reprezentacji Polski powinno najbardziej cieszyć. I jeszcze tylko szybka refleksja, skąd wzięło się zainteresowanie grą w reprezentacji Polski? Oczywiście można powołać się na więzy rodzinne. Mama Matty'ego Casha, Polka, płynnie mówiąca po polsku, związana więzami krwi z Polską, jest jednym powodem, który determinuje zainteresowanie grą w reprezentacji Polski. Inny ciekawy powód to refleksje dotyczące przyszłości piłkarskiej Casha. Przez pryzmat szans na grę w reprezentacji Anglii rozumianej przyszłości, racjonalnie kalkulując wszelkie prawdopodobne scenariusze, Matty Cash na pewno wraz ze swoją rodziną stwierdził, że prościej będzie mu odnaleźć się na scenie międzynarodowej grając w reprezentacji Polski. Chyba każdy z nas, świadomie, racjonalnie rozumujący, zdaje sobie z tego sprawę. Jeszcze na poparcie tego, co przed chwilą powiedziałem, fajny cytat z okresu gry w Nottingham Forest, to jest cytat z Matty'ego Casha. Rozmawiałem z Tenem, czyli z Tendaim Darikłą, który obecnie gra w Wigan, ale który kiedyś był kolegą boiskowym z czasów gry w Nottingham Forest Matty'ego Casha, i z innymi chłopakami na temat tej sprawy. Domyślnie chodzi oczywiście o potencjalną grę w reprezentacji Polski. Ten, czyli Tendai, opowiedział mi o swoich doświadczeniach z reprezentacją Zimbabwe. Tutaj Podobny przypadek, bo ten Darikwa urodził się w Anglii, ale jego rodzice są z Zimbabwe, dlatego zainteresował się grą w tej kadrze i finalnie w niej wylądował. Powiedział, że uwielbiał wszystko to, co związane było z powołaniami, że bardzo ceni sobie te doświadczenia, no i przez to zaraził mnie chęcią gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że moja przyszłość reprezentacyjna ułoży się podobnie dobrze. Zobaczymy. Podsumowując to, o czym mówiłem przed chwilą, cofając się wspomnieniami do czasów gry Casha w Nottingham Forest i analizując jego grę w Villi, dodając również zakres motywacji Casha, mogę stwierdzić, że ja jestem w obozie stronników Casha w reprezentacji Polski i już nie mogę się doczekać jego pierwszego występu. Zacieram ręce, więc absolutnie nie jestem po stronie tych, którzy uważają, że Casha należy odrzucić i nie pozwolić mu na grę w reprezentacji Polski, bo się z Polską nie identyfikuje. Podejrzewam, że ta identyfikacja będzie nieco silniejsza w dalszej fazie integracji, chociażby z kolegami z drużyny, ale również z samą Polską. Jak dotąd mieliśmy do czynienia z różnymi tak zwanymi farbowanymi listami w reprezentacji Polski. Ja nigdy nie byłem jakimś wielkim przeciwnikiem powoływania tych piłkarzy, zwłaszcza jeżeli mieli coś jakościowo dołożyć do naszej reprezentacji, a uważam, że Matty Cash będzie na pewno wzmocnieniem tej kadry. Naiwnym byłbym jednak, gdybym stwierdził, że główną motywacją Casha jest przywiązanie do reprezentacji Polski i do Polski w ogóle. Czynniki piłkarskie decydują tutaj w pierwszej kolejności, no ale tak jest w tej chwili świat piłkarski poukładany. Druga część tego materiału to szybki przegląd dotychczasowych występów Matty'ego Casha w Premier League w tym sezonie. Rozpoczniemy może od szybkiej refleksji dotyczącej konfiguracji taktycznych, w których występował Matty Cash. Na początku sezonu Villa wychodziła znacznie częściej z czwórką z tyłu, tak było w trzech przypadkach, przynajmniej domyślnie, w starciu z Watfordem, z Newcastle i z Brentford. Na Chelsea Dean Smith wyszedł defensywnie, ale tam już widzieliśmy zalążki tego trzy pięć dwa, do którego w tej chwili zdążyła nas już Aston Villa przyzwyczaić. Można zatem stwierdzić, że Matty Cash jest przyzwyczajony do gry zarówno w czwórce, jak i w trójce z tyłu. Duży plus, wszechstronność taktyczna jest zawsze dużym plusem. Jeżeli chodzi o poszczególne występy, porażka z Watfordem skończyła się no, jedną ze słabszych not w tym sezonie Matty'ego Casha. Tam dziennikarze z Birmingham Mail, bo odnoszę się w tym momencie do not właśnie z tego portalu, zresztą wynotowałem sobie je podczas przygotowywania się do premier Twitcha i teraz zgarnąłem je sobie wszystkie na poczet tego materiału. Tam w meczu z Watfordem męczył go trochę Juraj Kucka, do tego z Semą miał problemy, poza tym Aston Villa tamto spotkanie przegrała i w łatwy sposób dała się oszukać zespołowi wówczas jeszcze Xisco Munoza. Nie był to jakiś wybitny występ Casha, ale dla kontrastu zostawiłem sobie również noty Targetta.
czyli jego piłkarskiego odzwierciedlenia z drugiej strony. Jeden i drugi zresztą musieli się przyzwyczajać do tego trzy pięć dwa, z różnym efektem to wychodziło. Targett za mecz z Watfordem zgarnął trójkę, bo tam absolutnie po prostu Sarr robił z nim co chciał i, i zniszczył go po piłkarsku. W kolejnym meczu z Newcastle już zanotowaliśmy wyraźny progres. Matty Cash dostał od Birmingham Mail ósemkę. No i ogólnie rzecz biorąc był jednym z wyróżniających się postaci, jeżeli chodzi o ataki, jeżeli chodzi o parcie na defensywę Steve'a Bruce'a, wówczas jeszcze menadżera Newcastle. Poza tym tam już również widzieliśmy to, co pozwala mieć nam nadzieję dotyczące fajnego, ciekawego wariantu związanego ze stałymi fragmentami gry. Matty Cash wycierał piłkę, no i wrzucał ją dalekim wrzutem w okolice pola bramkowego rywali. To skończyło się w starciu z Newcastle bramką, pamiętną bramką Danny'ego Ingsa. Tak więc na wrzuty w wykonaniu Matty'ego Casha również można liczyć. W zasadzie teraz się złapałem na tym, że czasami przemycam jeszcze tą wymowę Cash, ona dominuje gdzieś tam w tym polskim mainstreamie. Żeby być bardziej poprawnym z brytyjskiego punktu widzenia powinno się mówić Cash. Wiadomo, że to um, Cash jest takie bardziej międzynarodowe, zamerykańszczone. Kolejne dwa starcia to występy dobre. Z Brentford Cash zgarnął szóstkę. Było to wynikiem tego, że chociażby Rico Henry w jednym momencie miał za dużo do powiedzenia w tamtym spotkaniu. Było to również pośrednią winą Casha, który nie potrafił zabezpieczyć do końca tyłów w kontekście tego wychodzenia parcia do przodu, ale ogólnie pokazał nam kilka ciekawych um, rajdów i to jest też plus, który powinniśmy zapamiętać. Z Chelsea zaś po raz kolejny wykorzystał swoją dodatkową broń, a więc zasięg wrzutów, którymi siał postrach w okolicach pola karnego zespołu The Blues, a analogicznie Matt Targett dostał za te dwa występy z Brentford i z Chelsea dwie szóstki, więc zaprezentował się nieco słabiej z perspektywy ocen, o których teraz mówimy. Wcześniej z Newcastle w ogóle nie zagrał, ale to była kara za ten występ z Watfordem. Od meczu z Chelsea już mamy do czynienia z taką bardziej wahadłową rolą Casha i do tej roli powinniśmy się przyzwyczajać. Zresztą jest fajna grafika na The Athletic, którą chciałbym, żeby Nikodem zamieścił, mam nadzieję, że w materiale umieści, gdzie widać, jak Matty Cash w perspektywie zeszłego sezonu dokonuje takiej progresywnej zmiany w kontekście pozycjonowania. Mianowicie jest coraz częściej widoczny pod linią końcową, coraz mniej pod swoim własnym polem karnym. Automatycznie to nam każe twierdzić, że powinniśmy zacząć przyzwyczajać się do tej roli wahadłowego, ale w kontekście reprezentacji Polski, planów taktycznych Paulo Sousy w żadnym stopniu nam to nie przeszkadza. Uświadamia nas to jednak w tym, że staje się piłkarzem bardziej ofensywnym i pewnie również świadomym obowiązków wynikających z standardowej pracy wahadłowego. No i dochodzimy do meczu piątej kolejki z Evertonem. To był mecz absolutnie topowy. Mecz, po którym spokojnie Gareth Southgate mógłby rozważać powołanie dla Mattiego Casha. Absolutnie zdominował prawą stronę, do tego dołożył swoją pierwszą bramkę w barwach Aston Villa i był postrachem dla całego Evertonu Rafy Beniteza. Absolutnie fenomenalny występ, zwłaszcza na tle swojego kolegi z drużyny Matta Targetta, który miał problemy z dopasowaniem się chociażby do Androsa Townsenda w tamtym spotkaniu. Matt Targett otrzymał notę pięć, a więc przepaść pomiędzy tą dziewiątką i M V P tamtego spotkania Mattim Cashem a Mattem Targettem bardzo zauważalna. W kolejnym meczu z United bardzo prawdopodobne, że gdyby nie Matt Targett znajdywał się na drugim końcu podania Mattiego Casha, a chociażby Ashley Young, to sytuację Villa zamieniłaby na bramkę. Targett nie poradził sobie z tym podaniem swojego kolegi z drużyny. Później przeżywał to zresztą w pomeczowych wywiadach, mówił, że potrzebny mu jest dodatkowy trening. To się oczywiście rozeszło po kościach, bo Aston Villa spotkanie na Old Trafford z Manchesterem United wygrała i to był bardzo dobry występ Mattiego Casha również. Z Tottenhamem nieco słabszy występ, ale wynikało to przede wszystkim z tego, że niekontrolowaną bronią Tottenhamu, niekontrolowaną przez Aston Villa był Son, który no, siał postrach tak jak robił to Matty Cash w starciu z Evertonem względem defensywy The Toffees. Świetny występ Koreańczyka. Zresztą Dean Smith powiedział wówczas, że to właśnie on jednoosobowo zadecydował o kształcie tamtego spotkania, więc nie ma co też przywiązywać wielkiej uwagi do tej noty Casha. Po raz kolejny zrównał się z Mattem Targettem. Nie ma w ogóle spotkania, w którym miałby gorszą notę niż kolega z drugiej strony boiska. To też jest fajna ciekawostka. W spotkaniu z Wolves, pomimo tego, że Villa straciła trzy bramki, Cash dostał notę siedem, a więc bardzo dobrą ocenę. Z czego to wynika? Oczywiście z tego, że kiedy Matty Cash schodził z boiska, Aston Villa wygrywała jeszcze dwa do zera i dopiero po jego zejściu z boiska stała się ta magiczna końcówka dla zespołu Bruno Lage'a, która ostatecznie przyniosła Wilkom trzy punkty. Śmieszne, bo ten powrót do świata żywych Wolves zaczął się dosłownie minutę po zejściu Mattiego Casha, ale poza tym bardzo dobry, energiczny występ, mógł również dołożyć kolejną bramkę w barwach Aston Villa w tamtym spotkaniu na Villa Park z zespołem Bruno Lage'a, więc należy być z tamtego występu zadowolonym. Targett piątkę dostał, tak na marginesie informując. No a z Arsenalem cała Villa poległa, dlatego ta nota cztery, którą tutaj sobie przygotowałem w Birmingham Mail, wynikała z tego, że no nie radził sobie cały kolektyw Aston Villa z kanonierami i automatycznie wszyscy dostali po uszach. Poza tym akurat po stronie Casha szalał Nuno Tavares, dodatkowo jeszcze widoczny był Pierre-Emerick Aubameyang, który też sobie na tą lewą stronę schodził, chociaż wiadomo, że, że to była taka ciekawa formacja, bo cztery cztery dwa, które przechodziło w cztery dwa trzy jeden z Laką nieco bardziej cofniętym i w tamtych momentach z Aubameyangiem umiejscowionym bardziej centralnie, ale chociażby na heatmapach czy na touchmapach widać, że Aubameyang był bliższy tej lewej strony, a to był dobry występ Pierre'a-Emericka Aubameyanga, więc automatycznie odpowiedzialnością za ten dobry występ również trzeba Mattiego Casha obarczyć. Niemniej jednak średnia ocen sześć sześćdziesiąt sześć w porównaniu do średniej ocen za te osiem kolejek w wykonaniu Targetta, bo Cash zagrał w dziewięciu, Targett w ośmiu, no jest znacznie bardziej na rzecz Mattiego Casha. pięć dwadzieścia pięć ma Targett, sześć sześćdziesiąt sześć Matty Cash i no jeden absolutnie fenomenalny występ z Evertonem, do tego dwa świetne spotkania z Newcastle i z United, a poza tym dobre, równe występy. Poza tymi wyjątkami, czyli starciami z Arsenalem i z Watfordem. To pierwsze starcie to oczywiście wypadek przy pracy, bo absolutnie cała Villa się położyła, więc nie ma co wytykać palcem Mattiego Casha. A ten pierwszy występ wynikał z tego, że jeszcze potrzebowała dostać takiego mocnego, solidnego gonga Villa, żeby wejść porządnie w sezon. Finał jest tego odcinka taki, że jestem jako kibic Premier League absolutnie pozytywnie nastawiony do gry Mattiego Casha w reprezentacji Polski. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie mogę się doczekać debiutu, licząc na to, że te energetyczne, wszechstronne, pełne pozytywów występy z Premier League przełoży na grę w naszej kadrze. A co za tym idzie, mam nadzieję, że prościej będzie kibicom reprezentacji Polski, czyli nam identyfikować się z Mateuszem Gotówką, albo jak kto jeszcze woli inaczej nazywać Mattiego Casha. Obyśmy mieli z tego piłkarza dużo pociechy, bo zanosi się na to, że będzie regularnie występował w naszej kadrze. Za uwagę w dzisiejszym materiale serdecznie dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Widzimy się oczywiście jutro z kolejnym materiałem na kanale Piłkarzyki. Trzymajcie się. Cześć!